Dwudziestu jeźdźców i tylko jeden rudy jegomość, który gdzieś się schował. Tak wyglądały czwartkowe obchody Dnia Świętego Huberta zorganizowane w Zespole Szkół Rolniczych Centrum Kształcenia Ustawicznego w Wolborzu w powiecie piotrkowskim. Młodzi jeźdźcy popisali się nie tylko świetną techniką jazdy konnej, ale i bystrym okiem.
Obchody Dnia Świętego Huberta, patrona jeźdźców w wolborskiej szkole, to już tradycja. W ten sposób od szesnastu lat kończy się sezon jeździecki. Jednak tutaj jeźdźcy, których kształci placówka, mają inne zadanie. Nie rzucają się w pogoń za lisem, tutaj trzeba rudzielca odnaleźć. Ale i takiego Hubertusa nie można sobie odpuścić.
To jest takie święto, gdzie w jednym miejscu możemy się spotkać jako wszyscy jeźdźcy z najbliższego terenu. No i pokazać w gonitwie na lisa osiągnięcia swoje konie.
Zakończenie sezonem, jednym słowem.
Tak. Chociaż nie dla wszystkich.
Przygotowanie do poszukiwań zawsze poprzedza krótkie rozprężenie koni. To nie tylko rozgrzewka dla czworonożnego partnera gonitwy. Wtedy jeździec może opracować taktykę poszukiwań i nieco poobserwować teren.
Przede wszystkim trzeba się rozglądać. To już na tych początkowych biegach trzeba patrzeć.
Dopiero po takiej rozgrzewce można wystartować. W tym roku zadanie okazało się nie takie trudne. Lisa ukrytego w zaroślach przy jeziorku Patrycja Kazimierczak, absolwentka szkoły, wypatrzyła w sześćdziesiąt sekund po starcie.
Wreszcie się udało.
Ile razy próbowaliśmy w Hubertusie?
O, z siedem. To jest chyba siódmy bieg, czyli szczęśliwy.
Szczęśliwa siódemka.
Tak, zdecydowanie tak.
To szukanie trwało nie więcej niż minutę.
To było ekspresowe szukanie po prostu.
Co roku Hubertus połączony jest z otrzęsinami klas pierwszych. Dla nowych uczniów Technikum Hodowli Koni Wolborskiej Szkoły starsi koledzy przygotowali morderczy tor przeszkód.